Jak co roku wyjeżdżamy na 4 dni powłóczyć się po Polsce.
Wyruszam w podróż całkiem nową, drogą nieznaną, kolorową. Lecę wysoko, patrzę do góry, słońce rozjaśnia ciemne chmury. W kalejdoskopie widok się zmienia, spełniają się skryte marzenia. Nadejdzie cisza po burzy, spokój zamieszka w mojej duszy. Niech wstanie dzień i zbudzi mnie, skończy się sen i myśli złe. Niech wstanie dzień i zbudzi mnie, skończy się sen i myśli złe. Niech wstanie dzień i zbudzi mnie, skończy się sen.
Chcemy dojechać dziś do miejscowości Czorsztyn, do której mamy około 600 km drogi. Postanowiliśmy skorzystać z naszych pięknych dróg ekspresowych, żeby jak najszybciej dotrzeć do celu.
Ta autostrada tonie szlakiem gwiazd. Posłuszna rytmom jego rąk, wiruje pod kołem i znów 7 mil krainy snów. Tej autostrady szum głęboki łaskawie mruczy mu do snu. A serc złamanych gorzkie łzy drążą asfalt szarych dni. A ona czeka, ona wciąż czeka, cierpliwie liczy dni, gdy on zjawia się i znika, śliczny taki Mr. of America. Zjawia się i znika, śliczny taki Mr. of America. Zjawia się i znika, śliczny taki Mr. of America. On poznał każdy cal tej drogi, kreślił jej mapy innych tras. O lepszych krajach też wszystko wie, jakiś cud obiecał jej. I ona czeka, ona wciąż czeka, cierpliwie liczy dni.
Sny pochowane na strychu nie mogą już spać. Idzie lato, jedno z tych miłosnych lat.
Pod stopą puls chodniki żyją pod napięciem, złe wspomnienia wiatr wywiewa z pamięci talia nowych kart. Dzień pachnie jak początek, po co poważna twarz, gdy świat nakręca dobrze.
Ja nie chcę iść pod wiatr, gdy wieje w dobrą stronę. Nie chcę biec do gwiazd, niech gwiazdy biegną do mnie. Nie chcę chwytać dnia, gdy w ręku mam tygodnie takie miłe, takie to miłe. Ja nie chcę iść pod wiatr, gdy wieje w dobrą stronę. W końcu mam swój czas, to chyba dobry moment. Nie chcę biec do gwiazd, biec do gwiazd. Głośno śpiewa ulica, mimo że słów brak. Rzeka gardeł wylewa się na pusty plac. Mam nowy chód i dźwięk i ludzi nowych mam, niech straszy nowy duch. Już nikt nie będzie spał, nowego słońca blask wypali nam powieki, zobaczymy świat nagi nagusieńki.
Ja nie chcę iść pod wiatr, gdy wieje w dobrą stronę. Nie chcę biec do gwiazd, niech gwiazdy biegną do mnie. Nie chcę chwytać dnia, gdy w ręku mam tygodnie takie miłe, takie to miłe. Ja nie chcę iść pod wiatr.
Tankujesz się?
Trzeba zobaczyć, którędy jechać, bo można jechać tu i tu.
Aha. Kurde, zaczyna wkopić, co?